Benedicite, kolejny rozdział naszej reguły, czterdziesty drugi, o milczeniu po komplecie. Przypomina nam praktykę równie zapomnianą przez nas jak post, a mianowicie praktykę milczenia, powstrzymywania się od mówienia. W tym rozdziale święty Benedykt mówi, że taką, taką szczególną porą, kiedy milczenie powinno być zachowane, jest pora nocna, ponieważ trzeba wypocząć po pierwsze, po drugie ci, którzy pragną za pozwoleniem opata, w tym czasie mogą oddawać się samotnej modlitwie. Myślę, że nie myślimy zbyt często o milczeniu jako o wyrazie szacunku wobec Boga i wobec drugiego człowieka. Warto tę praktykę szacunku i postawę szacunku w sobie odnowić. A zatem odkryjmy milczenie jako źródło naszej ciszy i pokoju.